Cześć ekipa! Wpadajcie, bo dzisiaj mam temat, który rozwali wam głowę. Piłka nożna, gwiazdy i alkohol. Niby każdy wie, że to się łączy, ale jak głęboko to sięga? Od lokalnych klubów po gwiazdy typu Messi czy Lewandowski. Wszyscy promują piwko i wódkę. Mam dla was 9 przykładów, które sprawią, że złapiecie się za głowę, a na deser dorzucę badania, które pokazują, dlaczego to nie jest tylko zabawa. Siadajcie wygodnie, bo będzie grubo. Cześć, witajcie na kanale Piłkarski Spec. Tu gramy na czysto. Zero alkoholu, 100% futbolu, bo nie potrzebujesz piwa, by cieszyć się futbolem. Znajdziecie tu rozwojowe wywiady z ludźmi piłki, historię ich sukcesu, czy też walki z alkoholem, obalanie powstałych mitów piłkarskich, sposoby na zdrowe życie sportowca i masę kibicowskiej pasji. Partnerem dzisiejszego materiału jest Biuro Nieruchomości na Uboczu. Twoje miejsce blisko natury. Szukasz wymarzonej działki? Wpadaj na nieruchomościnauboczu.pl. A po tipy i nowości o nieruchomościach gruntowych wejdź na ich social media. Subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz i dajcie znać, co myślicie. Wasze wsparcie to dla mnie czysta motywacja. Czysto gramy, ruszamy. Zaczynamy od naszego podwórka. Ruch Chorzów. Klub z historią, a tu nagle bum, sprzedają chorzowską wódkę z własnym herbem. Serio, wchodzisz na ich stronę, a tam nie tylko szaliki, ale i flaszka z logo niebieskich. Wyobraźcie sobie, wracacie z meczu, dopingowaliście do utraty tchu, a w sklepiku bierzesz wódkę, żeby uczcić gola? Albo utopić smutki po przegranej. To nie żart. Alkohol tak wsiąkł w futbol, że nawet kluby walczące o kasę widzą w tym złoty interes. Ale powiedzcie sami, to fair wobec młodych kibiców. Dalej Polska, ale z innym smaczkiem. Mariusz Stępiński. Znacie go? Widzew, Ruch, teraz Cypr. Kiedyś, jak był młodym wilkiem, na jego koszulce nie było logo Harnasia. Dlaczego? Bo przepisy mówiły wprost, niepełnoletni nie mogą promować alko. Szacun, że się dostosowali, ale to wyjątek. W Ekstraklasie piwo jest jak powietrze, praktycznie wszędzie. Wyobraźcie sobie, masz 17 lat, wchodzisz w wielki świat piłki, a już jesteś billboardem dla browaru. Stępiński uniknął tego losu, ale ilu innych nie miało wyboru? Lecimy do Szczecina. Dariusz Adamczuk i Maciej Stolarczyk z Pogoni w kampanii Moje życie, moja pasja dla Bosmana. Nie jakieś tam zdjęcie z puszeczką. To cała historia o pasji z nimi w roli głównej. Bosman, lokalny browar, zrobił z nich ambasadorów. Oglądasz sobie mecz Pogoni, a w przerwie bam! Twoi kumple z boiska piją piwko w reklamie. Kibice szaleją, bo to nasi, ale serio, dzieciaki widzą to i myślą, że piwo to norma w sporcie. Sprytne, ale trochę śmierdzi, co nie?
Teraz poziom wyżej. Jakub Błaszczykowski, nasz Kuba i Warka. Gość, który przeszedł przez piekło, kapitan kadry, legenda Borussii, a tu nagle reklamuje piwo. Kampania była petarda, ale komisja etyki reklamy się przyczepiła. Bo jak to, taki autorytet i alkohol? Warka wykorzystała jego drogę na szczyt i to chwyciło. Ale pomyślcie, dzieciaki patrzą na Kubę jak na wzór, a tu piwko w ręku. To już nie lokalna akcja, to przekaz na całą Polskę. Daje do myślenia, co? Lecimy za granicę. Manchester United i Smirnoff. Serio, Czerwone Diabły w reklamie wódki. To nie byle co. Pełna produkcja. Elegancko, po brytyjsku, na sportowo, z gwiazdami United w roli głównej. Klub, który ogląda cały świat, miliony fanów, w tym dzieciaki w koszulkach z numerami idoli. A tu Smirnoff mówi, pijcie z nami. To już nie piwo na stadionie, to globalna marka, która wbija się w Premier League. Jak to widzicie? Cool czy jednak przegięcie? Teraz petarda. Neymar Junior i piwo Proibida. Nazwa mówi wszystko, zakazane. Neymar, król imprez, pasuje do tego jak rękawiczka. W Brazylii ta kampania rozniosła internet. Miliony wyświetleń, spoty z nim w roli buntownika. To nie lokalny browarek, to globalny gracz, który mówi: picie jest sexy. Młodzi w Brazylii patrzą na Neymara jak na boga futbolu, a tu taki przekaz. Gdzie ta granica? Piszcie w komentarzach, bo ja sam się zastanawiam. Skoro Neymar, to i Messi. Budweiser i limitowane butelki z jego twarzą. Gość wygrywa wszystko, co się da, a potem widzisz go z piwem. To nie reklama, to celebracja Messiego, ale z Budweiserem w tle. Dla fanów to połączenie marzeń z codziennością. Dzieciaki na całym świecie śnią o grze jak Messi, a tu piwo staje się częścią tego snu. Budweiser wie, co robi, ale czy to fair wobec tych małych kibiców? Dajcie znać, co myślicie. Wracamy do Bayernu. Lewandowski i Neuer z piwkiem w ręku. To nie reklama, a zdjęcie z Face'a. Profil typowy piłkarz ekstraklasy wrzucił fotkę, która poszła w viral. Lewy i Neuer, dwa filary w luźnej atmosferze z browarami. Podpis sugeruje, że nawet profesjonaliści lubią się napić. Żart? Może, ale dla polskich fanów Lewy to ikona, a tu taki obrazek? To pokazuje, jak piłka i alkohol idą w parze. Nawet na topie. Co wy na to? I wisienka na torcie. Również Lewandowski z Barceloną i Estrella Damm. Lewy po transferze odwiedza fabrykę piwa z ekipą Barcy. To niezwykła reklama. To kultura Katalonii, a oni piją, śmieją się, pokazują, że to ich świat. W Polsce Lewy to symbol profesjonalizmu, a tu wchodzi w klimat Estrelli bez mrugnięcia okiem. Kibice Barcy to kochają, ale co z dzieciakami, które śledzą każdy jego krok? To największa historia w tym odcinku. Lokalna tradycja spotyka globalną sławę. Mocne, co nie?
No i co, ekipa? 9 przykładów od Ruchu po Lewandowskiego. Ale to nie koniec. Badania z 2024 roku pokazują, że takie reklamy z gwiazdami futbolu działają na młodych. Pozytywne nastawienie do picia rośnie, a dzieciaki w grupach, które to widzą, częściej sięgają po alkohol. Nawet o 20%. To nie bajki, to liczby. Dziś pokazałem, jak to wygląda, a w następnym odcinku o alkoholu pokażę badania. Jak gwiazdy w reklamach mieszają w głowach dzieciom, ale też dorosłym. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i komentarz. To mega pomaga. Dzięki, że jesteście. Gramy na czysto i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!